Idziecie sobie po ulicy. <laughs> Tu sobie maczeta leży. No tutaj w tych krajach panie nie mają za łatwo. Noszą. W ogóle czajcie, że jest to jedna z takich chyba moim zdaniem bezpieczniejszych miejscowości, gdzie czułem się naprawdę w porządku. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Ostatni dzień w raju. Ej, coś wam muszę powiedzieć ważnego. <laughs> Zapraszam. Chciałem powiedzieć, że chyba jest to pierwszy dzień, kiedy nie wieje. No i w sumie tak dość tylko delikatnie powiewa. Słuchajcie, próbowałem otworzyć kłódkę normalnym moim kodem. No i automatycznie to poszło w drugą stronę. I nacisnąłem, wiecie, te trzy naraz. Przekręciłem jakoś przypadkiem. No i słuchajcie, kłódka mi się zamknęła i nie mogę otworzyć. <laughs> Moi drodzy, zmieniam branżę. Patrzcie, udało mi się. I to było tak, że ja się szarpałem z tą kłódką i ona była w ten sposób jakoś wciśnięta. Patrzcie. Coś takiego. No i wtedy ja tu przycisnąłem i tak tryt zrobiłem i ten kod się, słuchajcie, zmienił. Nieźle, co? Nielicznych miejsc, gdzie postanowiłem w tym roku usiąść na dłużej jak 3 dni. Dlaczego? Mówiłem wcześniej, że mógłbym jechać dalej na północ, ale co by było dalej na północ? Byłaby kolejna plaża i kolejna plaża i kolejna wyspa z kolejną plażą. I stwierdziłem, kurczę, jeżeli mam jeździć tylko i wyłącznie na plażę, albo ewentualnie pojechać do Parku Narodowego i dać $500, jak na dobrą sprawę przed chwilą, kilka dni temu byłem w RPA, w Parku Narodowym i Namibia, Botswana, słuchajcie, tyle zwierząt, to płacić kolejne $500 to nie ma sensu, więc uwierzcie mi, że odpoczynek psychiczny w tym miejscu był tak niebywały, jak nigdy wcześniej. Pierwszy raz w swoim życiu, będąc 7 dni w jednym miejscu, zrobiłem 6 razy trening, słuchajcie, biegania plus, słuchajcie, pompeczki. No muszę przyznać, że porcje serwowane tutaj w tych barach mlecznych, które wyglądają, no tak mówię, ciekawie, są 3 razy większe jak Gdziekolwiek w restauracji dostaniecie tyle ledwo co. I tutaj kosztuje 100 meticais, czyli około 6 zł, a w knajpie zapłacicie około 30 zł za, słuchajcie, samą papkę, sam maniok smacznego. No dzisiaj spokój to tu jest niebywały, a to w ogóle te kolory, jakby ktoś pytał, to jest, słuchajcie, marka piwa. Pierwszy raz nie wieje aż tak, słuchajcie, niebywałe. Powiem wam, że pierwsze 3 dni będąc tutaj biłem się trochę sam ze sobą. Jechać dalej, nie jechać, jechać, nie jechać, jechać, nie jechać. I również na poprzednich odcinkach o tym mówiłem. Nie byłem jakoś pewny. Po części lubiłem to miejsce, ale mówię, może wypadałoby zobaczyć trochę więcej. Ale zacząłem rozmawiać z lokalnymi ludźmi, z tymi, którzy podróżują i pytałem, jak jest w innych miejscowościach. I oni mówią do mnie tak: chłopie, to są tylko plaże. Niczym się nie różnią. To jest ten sam ocean. I ja tu byłem na, słuchajcie, 3 różnych plażach. Na Tofu, Tofinho i Barra. No i stwierdziłem, że mógłbym pojechać 2 godziny dalej, mógłbym pojechać 5 godzin dalej, mógłbym pojechać nawet 10 godzin dalej na północ i te plaże wyglądałyby niemalże takie same. I myślę, że nawet wy nie zwrócilibyście na to uwagi, co to są za plaże. No tutaj w tych krajach panie nie mają za łatwo. Noszą często dużo różnych ciężkich rzeczy. Jestem w ogóle w szoku, jak one są w stanie cokolwiek na tej głowie nosić. Też widziałem ostatnio taką panią, przepraszam, która miała na głowie maczetę. I sobie myślę, <laughs> kurczę, akurat wtedy biegałem i nie miałem możliwości zrobić zdjęcia, ale wyglądało to specyficznie. Zdecydowanie największym minusem tego miejsca są komary. Mam tu już 2 dziabnięcia, tu już jest, nie wiem, widać? Widać chyba kolejne. Co chwilę gryzą, a ja sobie tylko myślę, oby ten skurczybyk malarii nie miał, bo jak będzie miał, to nie będzie kolorowo. Idziecie sobie po ulicy. <laughs> Tu sobie maczeta leży. Ta pani tak to niosła mniej więcej. Ta maczeta była... Czekajcie. Tak? Nie, tak. O, kurczę, mi się walnął. No, tak było ostrzem do tyłu. O, i tak szła przez ulicę. Ja myślę, no nieźle. Ej, patrzcie, też tak potrafię. Mogę zamieszkać oficjalnie w Mozambiku, mając takie skille. Patrzcie na to. Się śmieją ze mnie. Easy.
Jeśli pamiętacie pierwszy odcinek, to przyjechałem tutaj dokładnie tydzień temu w czwartek, akurat tutaj była impreza i tu chłopaki przynoszą jakieś krzaki. Dzisiaj będzie imprezka. <laughs> Mój ostatni dzień, słuchajcie, na przywitanie i na pożegnanie. Zobaczcie, jak tu dekorują kwiatkami ładnie wejście. <laughs> W ogóle czajcie, że jest to jedna z takich chyba moim zdaniem bezpieczniejszych miejscowości, gdzie czułem się naprawdę w porządku nawet wieczorami. Nie wiem, czy wiecie, one jeszcze jakieś inne materiały z krajów afrykańskich, ale z reguły no nie wypada chodzić wieczorami. Trzeba po prostu, znaczy można, ale raczej wypadałoby uważać. I nawet będąc w mniejszych miejscowościach, na przykład w Kenii, nie czułem się tak do końca dobrze. W Tanzanii było ok, ale trzeba było się kontrolować. Tutaj jest, tak bym powiedział, bardzo w porządku. Dodatkowo jak macie takie już lokalne miejscóweczki na szamy, jak tutaj na przykład, gdzie ja to chodzę już za każdym razem znajduję takie miejscówki. To jest bardzo tanio i na przykład, słuchajcie, teraz byłem na plaży, gościu łowił ośmiornicę. Nówka funkiel, słuchajcie, jeszcze się ruszała ośmiornica. No to słuchajcie, 250 za kilogram ośmiornicy, 250 metykańsów. To słuchajcie, są 4 dolary, czyli słuchajcie, 16, słuchajcie, złoty za kilogram świeżej ośmiornicy, słuchajcie, za langustę, słuchajcie, 30 zł za kilogram, słuchajcie. Normalnie w restauracjach, gdziekolwiek na świecie to się płaci po 200, słuchajcie, dolarów za takie wielkie langusty, słuchajcie. Tutaj naprawdę w porządku, a ja właśnie dostałem jedzonko, feijoada z kurczakiem, moi drodzy, za jakieś 6 złociszy. Pięknie. To jest w ogóle z takich jedno z nietypowych miejsc w Afryce, gdzie się nikt nie sra z reguły o jakieś tam, wiecie, nagrywanie. Jeszcze odkąd tu jestem od tygodnia, nikt mi nie zwrócił uwagi. Naprawdę chodziłem, słuchajcie, po marketach, czy tu jakieś ryby nagrywałem, czy coś, zawsze to jest, nie, nie wolno, tu to mi nagrywa, A tutaj, słuchajcie, jest w miarę bardzo chilloutowy klimat i też ludzie żyją, że tak powiem, z takim przeświadczeniem, że no sporo jest tu nawet tych ekspatów, tych ludzi, nie wiem, czy z Portugalii, czy z innych krajów i sobie żyją raczej tam w miarę chyba okej, tak mi się wydaje. I jeszcze jedna ważna rzecz, nie wiem, czy nie najważniejsza. Jak chcą coś wam sprzedać, to wam zapytają, chcecie kupić? Mówicie nie. Jest luz, a w niektórych miejscach, słuchajcie, to idą za wami, na Zanzibarze to godzinę będą za wami chodzić, żeby się tylko kupili coś.
A tutaj tak, nie chcecie? Nie, to nie, okej. Obawiam się trochę tej imprezy dzisiaj, bo wszyscy na plaży, kogo spotykam z lokalsów, mówią, oj, dzisiaj idziemy do Fatimy, idziemy dzisiaj do Fatimy, więc boję się, że dzisiaj ta impreza nie będzie szybko przerwana, więc będzie głośno. Trudno, trzeba będzie, słuchajcie, się jakoś, nie wiem, uzbroić w cierpliwość, tym bardziej, że rano muszę wstać na busa bardzo, bardzo wcześnie rano. Tak to chodzę sobie w kółko, słuchajcie, ostatni dzień, co ja mam tu do roboty? W ostatni dzień pobytu tutaj na moich bungalowach. Jest dobrze. A w ogóle powiem wam o cenach w Mozambiku, bo kompletnie się, no, na początku w Maputo myślałem, że są zupełnie inne ceny, bo zobaczyłem większość produktów importowanych i było bardzo drogo. Dodatkowo sprawdziłem Booking, również było drogo i nawet poszedłem do hostelu, słuchajcie, nazywa się Base Backpacker. Zapytałem o cenę, powiedzieli mi, słuchajcie, około 60 kilku złotych za dobę. A dopiero jak przyjechałem tu na miejsce, okazało się, że jest inaczej. Ej, patrzcie, jaka jaszczurka. Takiej kolorowej jeszcze, w sensie takiej jeszcze nie widziałem. To moja mordka jest. O, ale szybka, ty, widzieliście? Cyk i już u mnie w chacie jest. Ja strzelam, że to właśnie ona gdzieś tam, jedna z takich robi pewnie gniazdo. Dlatego za każdym razem jak chodzę spać, to słyszę coś takiego, słuchajcie. Taki dźwięk za każdym razem jak idę spać późnym wieczorem. Moi drodzy, zatem pora porozmawiać na temat cen w Mozambiku. Wybaczcie za taki troszkę harmider tutaj, ale słuchajcie, to muszę być w miarę blisko, gdyby komary mnie atakowały. Ja muszę się, słuchajcie, pozakrywać. Spędziłem tydzień na naprawdę pięknej plaży Tofo Beach, o której nie słyszałem wcześniej. Słyszałem o miejscowości Vilanculos i poznałem też taką, słuchajcie, grupę Hiszpanów, którzy jechali właśnie na Vilanculos kilka dni temu i powiedzieli mi, kurczę, no jechaliśmy 7 godzin zamiast 4, jak mówią lokalni, później przeprawa na wyspę i powiedzieli, że no plaże, no nie, plaże i no ten Mozambik taki jest, słuchajcie, jest prawie 2000 wybrzeża kilometrów, 2000 prawie, słuchajcie, na wybrzeżu i te plaże są bardzo podobne, wyglądają spoko, są puste, są piaszczyste i co do tych cen, o których wam, słuchajcie, mówiłem. Przed przyjazdem kilka osób z RPA mówiło mi, kurczę, jest tanio, jest tanio. Przyjechałem i nagle mówią mi, nie no, jest drożej w Mozambiku. I większość rzeczy faktycznie jest importowana, więc są po prostu drogie, duży, duży procent, mówię, około 90%. Mozambik, słuchajcie, niemalże nic nie robi własnego, tam jakieś trzcinę cukrową, chyba, słuchajcie, węgiel drzewny, kilka takich rzeczy, które naprawdę, no, To nie są rzeczy typu, nie wiem, pszenica, jakieś zboże, coś, co można faktycznie, wiecie, wyczarować tutaj na przykład do jedzenia. Więc pod tym względem wiele rzeczy jest naprawdę drogich. Nie wiem, przykładowo, słuchajcie, płatki owsiane. Wiadomo, ciężko porównywać rzeczy, które dla nas są tanie w Polsce, ale to jest taki produkt, który ja znam i tutaj, słuchajcie, kosztuje 15 zł na przykład za płatki owsiane, a w Polsce kosztują 2 zł, więc sporo rzeczy jest importowane często z Europy na przykład, typu z Ukrainy i to wszystko jest tutaj bardzo, bardzo drogie. Dodatkowo nawet rzeczy, materiały budowlane, wszystko jest, słuchajcie, importowane z RPA, więc jak przyjechałem, mówię, kurczę, hostel 70 czy tam 60 zł, sporo. Jedzenie, pizza 40 zł, kiepska, sporo. Poszedłem na jakąś inną szamę, mówię, sporo. Ale trzeba znaleźć takie tanie, lokalne jedzenie. Wszystko, co jest robione na ryżu, na kokosie, na manioku, powinno być tanie. Kurczak jest w miarę tani, ryby są, słuchajcie, niesamowicie tanie. Mówię, słuchajcie, ośmiornica, to co wam wspominałem, 250 za kilogram, to są 4 dolary, słuchajcie, 16 złotych. To jest coś niebywałego. Z reguły to są bardzo, bardzo, bardzo drogie rzeczy w Europie. To samo langusta, wszystkie te ryby są takie, niektóre wielkie, słuchajcie, to wszystko jest bardzo tanie. Ci goście idą sobie do wody, mają tą taką kuszę i pod wodą, słuchajcie, ładują w te ryby. No to jest ich życie, to jest ich praca. Jak on pójdzie, jak mi mówił gościu, 2 godzinki popracuje, złowił 2 ośmiornice, kilka ryb, pójdzie do lokalnej restauracji, sprzeda im nawet ciutkę taniej, to jest tak dużo pieniędzy, bo w Mozambiku zarabia się dość mało, około, słuchajcie, nawet 100 dolarów. I kilka jeszcze spraw. Jedna. Wydaje mi się, że mnie okradli na granicy ci strażnicy. Słuchajcie, po wejściu, jak przekroczyłem granicę z RPA, był napis, że nie dawać łapówek, uwaga na korupcję, takie rzeczy. No i nagle gość pokazuje mi taryfę wizową. I ja mówię, no nie no, dla Polaków jest inna taryfa wizowa. Nie kosztuje 100 dolarów, tylko kosztuje 50. I on do mnie mówi, albo płacisz 100 i wchodzisz, albo nie płacisz, wracasz do RPA. I ja sobie myślę, kurczę, no teoretycznie mogę sobie, nie wiem, wziąć wizę online zrobić za 50 dolarów, ale to są kolejne dni oczekiwania. Wiem, że tam będzie uczciwa, normalna cena, tak mi się wydaje, że jest 50 dolarów. I mówię, ale wrócę do RPA, będę musiał zapłacić za nocleg, za transport. Znowu się wrócić do Mozambiku. I są kolejne pieniądze, mówię, nie no, Czasami lepiej dać te 50 dolarów więcej, chociaż ja nienawidzę, jak ktoś mnie jawnie okłamuje i no jesteście na granicy, co jesteście w stanie zrobić? Przychodzi do was oficer i mówi 100, ty mówisz nie, 50, on mówi 100, ty mówisz nie, no jest 50, dajesz mu 50 i on mówi nie, no jest 100 i za chwilę drukuje mi, słuchajcie, taki druczek i tam jest napisane 100 dolarów, w sensie no 6000 lokalnych. Ja mówię, no co zrobić, no tam chyba 90 dolarów czy 95. Pytałem innych ludzi z innych krajów, to mówili, że te koleżka z Hiszpanii, to wiadomo, są inny kraj, inne warunki, tak? Powiedział, że zapłacił, słuchajcie, koło 10 dolarów. Dziewczyna z Brazylii zapłaciła chyba 7, ale wiadomo, Brazylia, Portugalia, Mozambik, kolonizowani przez ten sam kraj, tak więc no trudno, słuchajcie. Uwaga na korupcję, uwaga na takie rzeczy. Pewnych rzeczy nie da się po prostu przeskoczyć, tym bardziej na granicy. I postanowiłem sobie zrobić takie małe Q&A, bo nie robiłem, słuchajcie, chyba ze 2 dobre miesiące nie robiłem żadnego Q&A i zadałem wam kilka pytań na Instagramie i stwierdziłem, że kurczę, no to odpowiem wam. I czegoś takiego, słuchajcie, jeszcze nie wiedziałem. Ktoś mi wysłał normalnie na Instagramie, słuchajcie, odpowiedź, w sensie zadał pytanie w formie zdjęcia. Wow, nie wiedziałem czegoś takiego. Jakim sprzętem nagrywasz na YouTube? Słuchajcie, nagrywam iPhone'em 12 Pro Max, ale miejmy nadzieję, że za kilka dni będzie zmieniony na nowszy model na 15. Chciałbym go wymienić w pobliskim sklepie iStore. Chciałem to zrobić, będąc w Katarze na lotnisku, niestety nie mieli takiego modelu, który chciałem, więc nie zrobiłem tego. Jakbyś miał mieszkać na jednym kontynencie kolejne 10 lat, który byś wybrał? Najprawdopodobniej wybrałbym pewnie albo Azję ze względu na tanie koszty życia i w miarę luz, jeżeli byłby dostęp dobry do wiz, lub chyba w Europie. Europa jest cywilizowana. Chociaż ciężko powiedzieć, coraz gorzej się dzieje, słuchajcie. Jak widzę, co się dzieje w Polsce, jakie sytuacje. Cały czas ostatnio mówiłem znajomym, fajnie, bezpiecznie w Polsce, naprawdę warto, przyjeżdżajcie. Po tym, co się dzieje ostatnio, słuchajcie, w mediach, gdzieś tam sobie przyglądam, co tam w Polsce się dzieje, no to kosmos. Moim zdaniem jest coraz gorzej, jest coraz gorzej i wygląda na to, że będzie jeszcze gorzej, niestety. Czy zgolę kiedyś brodę? Kurczę, zastanawiam się, co ludzie mają z tą brodą. Czym jest problem, że gość ma sobie brodę? No nie, najprawdopodobniej nie zgolę. Nie myślałeś o stand-upie? Taki śmieszek jesteś. Chyba nie, ja się chyba raczej takie rzeczy nie nadaję. Więc nie wiem, no ciężko mi powiedzieć, czy kiedyś zrobię takie rzeczy. Jak się masz? No mam się okej, wszystko w porządku.
Kiedy wracasz do Tajlandii, mordo? Słuchajcie, Tajlandia, grudzień, styczeń będę ćwiczył boks tajski przez prawie 2 miesiące. Najpierw 3 tygodnie na Koh Samui, będę brał najprawdopodobniej prywatne lekcje. Jeszcze nie wiem, w którym gymie, na której siłowni, albo Punchit, albo Lamai Muay Thai, a później będę robił 3 tygodnie w Bangtao. W jakim programie montuję filmy? Słuchajcie, Premiere Pro od chyba 2 lat, czy 3, nie więcej, 3, 4 lat. Teraz nagrywamy Premierze i to jest dla mnie najlepsza opcja. Czy polecam Wietnam do podróży? Wietnam jest spoko krajem, jest tani, dalej tani, naprawdę łatwy do podróżowania. Ogólnie wszystkie kraje Azji Południowo-Wschodniej, Kambodża, Laos, Tajlandia, Wietnam, Indonezja, Malezja są bardzo łatwymi krajami do podróżowania, przemieszczania się między miastami, wyspami, więc jest spoko. Jak wygląda nadawanie bagażu rejestrowanego na przykład w podróży na Sri Lankę przy 3 przesiadkach? No jeżeli masz 3 przesiadki, strzelam, że chodzi tobie o taki lot bardzo tani, typu Wizz Airem, no nie nadajesz wtedy bagażu, bo te loty nie są w żaden sposób ze sobą łączone. Kupujesz każdy lot pojedynczo z reguły przewoźnika, albo czasami jakiś pośrednik sprzeda tobie 3 loty naraz, ale one nie są w żaden sposób połączone i na każdym lotnisku musisz zrobić osobną odprawę, więc takich bagaży się nie nadaje. Trzeba tak zrobić, żeby mieć go ciągle ze sobą, bo jak nadasz, znaczy możesz nadać 3 razy, ale 3 razy będziesz ponosił koszty nadawania bagażu, czyli nadajesz na jednym lotnisku, dolatujesz, odbierasz, wychodzisz z lotniska, znowu wchodzisz, robisz check-in i no to ta procedura też trochę trwa. Ja staram się nie nadawać przy takich lotach. Jakieś fast foody są godne polecenia? Planuję wycieczkę do Mozambiku. Kurczę, fast foody może niekoniecznie, ale lokalne jedzenie. Ta matapa, czyli ta juka, maniok, bardzo, bardzo smaczne. W ogóle powiem wam, tutaj koszt życia, tutaj słuchajcie, z tyłu już jest ocean. Ja mam bungalow z widokiem na ocean i płacę za niego 30 zł. Jem na śniadanie owsiankę i piję białeczko, więc śniadanie niemalże jest, można powiedzieć, darmowe. Jeżeli 2 razy później zjem obiad i kolację, to słuchajcie, kosztuje mi to 15 zł, czyli mniej więcej za 50 zł kosztuje mnie, słuchajcie, tutaj życie. Rozumiecie to? 50 zł na dzień. 1500 miesięcznie, jeżeli chcielibyście tu przyjechać. Strzelam, że idziecie do gościa, mówicie, słuchaj mister, ile za dobę? On tam wam mówi, powiedzmy, dobra, niski sezon, bo jak jest wysoki sezon, to jest drożej. Ale jak jest niski sezon, powiedzmy, jest 500. Idziecie do niego i mówicie, dobra, skoro Kosztuje 500 za dobę. Powiedzmy, dam tobie 10 tysięcy na miesiąc. Pasuje? Wtedy wychodzi wam 300, słuchajcie. To jest śmieszne pieniądze. Myślę, żeby poszli na taką ugodę, jeżeli jest faktycznie niski sezon, to lepiej mieć 10 koła, jak nie mieć nic na przykład. Więc ja się bałem, że ten Mozambik będzie bardzo drogi, bo restauracje są drogie, knajpy są drogie, transport miejski, publiczny z miasta do miasta również jest drogi. Słuchajcie, bus stąd najtańszy do takiej czapa do Maputo kosztuje 1000-1250, to jest około 60-80 zł za przejazd, albo taki lepszy nowy bus, Cheetah, kosztuje 2000, słuchajcie, czyli 120 zł. To nie jest mało. Loty wewnętrzne są również bardzo drogie. Czy Tinder w Mozambiku odpalony? Tak, odpaliłem, ale wyjechałem z Maputo i już nie działało. Tutaj pisałem z jakąś dziewczyną w sumie w... O kurczę, mam jakieś mecze. A zapałem jakąś Polkę. Nie wiem jakim cudem. Ale jakąś fajną Polkę. Napiszę do niej, hej. <laughs> No, a tak to nie, złapało mnie z jedną dziewczyną, pisaliśmy za chwilę, ale ona nie gadała nic po angielsku i ja sobie myślę, kurczę, nie chce mi się, a druga, która gadała, to gdzieś tam mnie męczyła cały czas. O, jest jakaś jeszcze jedna dziewczyna, może do niej... A nie, dobra. O kurczę, o nie, to nie, o nie, dobra. South African. A, napiszę do niej, nie mam co robić. O, mecz. No. <laughs> Mozambik w skali od 1 do 10. Mozambik w skali od 1 do 10. Mozambik w skali od 1 do 10. Kurczę, spoko. Tu jest naprawdę nie czuć, że się jest w Afryce. Bardziej bym powiedział, karaibsko się czuje człowiek jak w Afryce. Nie męczą was ci sprzedawcy, nie idą za wami 30 minut i mordo, weź kup, mordo, weź kup. Na Zanzibarze tak było, a weź kup i chodzili wierszyki polskie, gadali. No ja tego już nie mogłem wytrzymać. Jak mówię im dzisiaj, nie, ja nie chcę od ciebie nic kupić, bo nie kupuję takich rzeczy, to nie kupuję, to i tak dalej, a mordo, mógłbyś wspomóc, a mógłbyś to, a mógł... Mówię, no nie, no nie mam pieniędzy, nie kupuję takich rzeczy na przykład i tyle. No i tutaj nie podchodzą, nie męczą, tylko idą i o siema, ziomuś, zbijają żółwika i tyle. Wiedzą, że nic nie kupię, ale zbiją gdzieś pionę, nie wiem, kolkę mogę im postawić, kupić butelkę wody, czy nie wiem, kokosa, więc bardzo spoko. Sympatyczni ludzie, naprawdę. Dobrze znać portugalski, chociaż w jakimś tam minimalnym stopniu, ewentualnie hiszpański, bo z angielskim jest tak, no różnie. Ci co mają jakiś biznes związany z, nie wiem, z turystyką, busy, czy jakieś żarcie, czy surfing, no to mówią po angielsku, ale reszta jest tak, no trzeba gadać po portugalsku trochę. Czy będzie wspinaczka na Kilimandżaro? Nie, w moim przypadku nie, ale najprawdopodobniej Piotrek Pająk tak, więc trzymajmy kciuki. Kiedy jakiś wspólny wypad z podróży wojownika?
Teraz, czy Mozambik jest bezpieczny? Moim zdaniem jest bezpieczny, na pewno bezpieczniejszy jak RPA, bezpieczniejszy jak Kenia, bezpieczniejszy jak, nie wiem, Zimbabwe czy Zambia. Czy transport jest drogi w Mozambiku? Tak, jest drogi. Moim zdaniem jest drogi. To chyba tyle, jeżeli chodzi o takie pytania, które były zadawane na Instagramie. Słuchajcie, w ogóle bardzo Wam polecam wejść na mojego Instagrama, Piotr Polo Przywarski, ponieważ tam jest mnóstwo materiałów, które są po prostu niedodawane nigdzie. Jest taki po prostu luźny content. Kurczę, co jest z tym telefonem, słuchajcie. Jest taki luźny content tu i teraz, który, nie wiem, robię zdjęcie i wstawiam na Instagrama, czego nie jestem w stanie na przykład uwiecznić na wideo i nie wstawiam tego na YouTube, tak więc tak to wygląda. Dodatkowo mówię, chciałem troszkę zapowiadać do kamery tak dłużej, zrobić takie Q&A, bo dawno nie było, chciałem sobie zrobić taką też integrację z wami, z widzami, więc jest mi bardzo miło, jeżeli dacie łapkę do góry. Zauważyłem też, że podobno tak to działa, jeżeli mówię please like, tam nie wiem, czy to po polsku działa, czy po angielsku, to ten znaczek lajka powinien tak się podświetlić, jak mówię subscribe to this channel, tak mi się wydaje, że tak powinienem powiedzieć, to ten znaczek subskrypcji też powinien się, słuchajcie, zaświecić. Tak wyczytałem ostatnio, że tak komuś wyskoczyło, nie wiem, ile w tym prawdy, tak więc dajcie łapkę do góry, dajcie subskrypcję, napiszcie komentarz, będzie mi bardzo miło, moi drodzy. Żegnam się z tego pięknego miejsca, na pewno będzie mi tu ciężko się pożegnać, bo jest naprawdę fajnie, jest chilloutowo, luźno, naprawdę vibe jest rewelacyjny. Ja się pomalutku zaraz zabieram za pakowanie, robienie takich rzeczy, tu dzisiaj jest impreza, więc muszę zmęczyć się na tyle, żeby szybko zasnąć, aby muzyka mi, moi drodzy, nie przeszkadzała. Materiał z Mozambiku jest jaki jest, słuchajcie, Maputo, slumsy w Maputo i tutaj plaża Tofu Beach, sporo plaży, no bo słuchajcie, Mozambik to ocean, plaże, tak więc mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnych krajach. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy, do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Na razie, hej!
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide away from me.